Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w moim cyklu. Kto ma oczy, niech czyta. Dzisiaj znowu nie będzie książek. Dzisiaj będzie ogólna sytuacja. Oczywiście książki zawsze są, no bo książki trzeba czytać. Jeśli mogę prosić o subskrypcję, o komentarze, to bardzo proszę jakąś łapkę w górę, jeżeli komuś się podoba. A jeżeli komuś się nie podoba, to niech to zachowa dla siebie. Ale zawsze się cieszę, jeżeli ktoś zajrzy na ten mój kanał gdzieś w tych czeluściach YouTube'a czy internetu. I dzisiaj omówimy sytuację, która jest w tej chwili na granicy polsko-białoruskiej. Ale zanim to wszystko opowiem, są tu dwie książki. Archipelag Gułag i Gułag Workuta. I słuchajcie, to jest po prostu opis tej Rosji strasznej, tej Rosji sowieckiej, Rosji, która niszczyła nie tylko swoich wrogów, ale przede wszystkim obywateli. I taka słynna maksyma jest, którą wypowiedział Józef Stalin. A Józef Stalin powiedział kiedyś tak. Śmierć pojedynczego człowieka jest wielką tragedią, a śmierć milionów to tylko statystyka. I proszę sobie to naprawdę wziąć do serca, bo tutaj rozgrywa się naprawdę potężna gra mocarstw i to za naszymi w tej chwili praktycznie plecami. I teraz popatrzcie tu. To jest mój elektroniczny pomagier, jak ja go czasami nazywam. I mamy ten ropociąg czy rurociąg Przyjaźń, w którym płynie sobie ropka. Słuchajcie, płynie ropa do Polski, płynie ropa do Niemiec, południowa nitka schodzi na dół, ropa idzie na Słowację, Czechy, Węgry i dalej na południe Europy. Ale tu się okazuje, że nagle dzisiaj wszyscy i telewizja, i radio trąbi dzisiaj bodajże od południa, iż prace są konserwacyjne na polskiej nitce i zostaje jak gdyby ograniczona ilość surowca, który przepływa przez ten rurociąg do Polski. I słuchajcie, to jest takie, nie wiem, czy to ostrzeżenie, czy to po prostu taka zabawa, ile sobie może pozwolić, ale słuchajcie, wszyscy doskonale wiedzą, którzy się orientują w tej trochę polityce, że tutaj rozkazy płyną z Kremla. I jeżeli Rosjanie sprzedają ropę i jest pozwolenie na to, iż można ten kurek przykręcić, nie? Bo Aleksander Łukaszenka powiedział, iż Jeżeli będą sankcje, to on zamknie gaz, która po prostu gaz, który płynie, bo to jeszcze płynie tymi rurociągami gaz. Słuchajcie, no ale gaz nie jest białoruski. Gaz jest rosyjski. Czyli musi być pozwolenie, słuchajcie, i pełna akceptacja tego planu na Kremlu. Tu się mówi, że to jest plan Śluza, który został wymyślony przez KGB białoruskie, rosyjskie, aby osłabić Unię Europejską. No ale słuchajcie, w tej chwili wszystkie te działania, które są prowadzone i przez nasz rząd, a przede wszystkim w ogóle Europa, słuchajcie, nagle się dowiadujemy, że pani Merkelowa dzwoni do pana Łukaszenki. Czyli stygmatyzuje go już jako przywódcę. I to z tego co wiem, dzwoniła dwa razy. Macron, czyli prezydent Francji, dzwoni do Władimira Władimirowicza. I to wszystko ponad naszymi głowami. A problem jest na granicy polsko-białoruskiej. Satrapa sobie sprowadził tych biednych ludzi i zobaczcie, jak to jest wszystko rozpędzane, jak to wszystko jest jak gdyby rozkładane, jak to wszystko jest napędzane i w jakim świetle jesteśmy przedstawiani. Słuchajcie, i przede wszystkim, słuchajcie, na białoruskiej granicy i po białoruskiej stronie są już dziennikarze z całego świata. A więc CNN, BBC, kto tam jeszcze będzie chciał, może sobie spokojnie wjechać i, słuchajcie, i realizować transmisję na żywo, czy nawet nie na żywo, czy robić depesze, czy robić reportaże, robić zdjęcia po białoruskiej stronie. U nas mamy przekaz tylko albo od Straży Granicznej, albo po prostu jakiś tam przekaz rządowy idzie. Nie ma w ogóle dziennikarzy. No ale naczelnik państwa powiedział, iż Amerykanie przegrali w Wietnamie, bo byli dziennikarze. No i widzę, że ta zasada tutaj chyba zaczyna obowiązywać, ale ta zasada, myślę, tutaj się nie sprawdzi. I być może w tej chwili faktycznie wygraliśmy jak gdyby to, że postawiliśmy się i nie wpuszczamy tych ludzi. I faktycznie tak powinno być, bo jeżeli ktoś przyjeżdża nielegalnie, próbuje wejść do mojego kraju, mało tego, robi jeszcze rozpiździaj i atakuje naszych pograniczników, atakuje naszych policjantów, słuchajcie, za zgodą oczywiście tego reżimu białoruskiego i służby białoruskie tutaj działają cały czas, słuchajcie, wyposażeni są w dobre lasery do oślepiania, słuchajcie, dobre lampy, szkoleni są też ci emigranci przez te służby, no to o czym to świadczy?
No świadczy to o tym, iż ten plan na pewno się nie zatrzymie i ten kryzys nie zakończy się jutro, pojutrze, a może się zdarzyć prowokacja. Słuchajcie, ile to trwa przebrać się za naszych żołnierzy i puścić parę serii, żeby paru ludzi zginęło, czy jakichś białoruskich pograniczników i już mamy problem. I to będzie z godziny na godzinę, a rosyjskie wojsko już na Białorusi stacjonuje. A to jest wojsko dobre, wojsko wyszkolone, wojsko, które ma technologię. Zresztą teraz nie należy lekceważyć technologicznie Rosjan. Pokazali, iż mają sprzęt zdolny do zestrzelenia satelit. I prawdopodobnie w Pentagonie, co niektórzy panowie, jak to się mówi, spocili się i dostali lekkiej obstrukcji. No bo tutaj się okazuje, iż nie tylko Stany Zjednoczone mają technologię niszczenia satelit, a gdyby w tej chwili zostały zniszczone satelity, no to dane państwo czy mocarstwo może zostać pozbawione całkowicie po prostu tych danych wywiadowczych. A jednak satelita cały czas krąży, cały czas ta technika obrazowania jest coraz lepsza i możemy sobie tylko wyobrazić, jaka to jest ilość danych. Ale wróćmy do tej całej sytuacji szybko tutaj właśnie na granicy. To się w każdej chwili może przerodzić w bardzo niebezpieczną grę. I nie wiem, czy karty już zostały rozdane, ale przypuszczam, że tak. I kości zostały rzucone. I robi się taka sytuacja, słuchajcie, jak przed wojną w latach 30. Czyli pod koniec lat 30., czy rok 36, 7, 8, jak to wszystko się rozwijało, jak w Niemczech Hitler przyjmował władzę, jak Hitler budował potęgę, a myśmy zostali sami. Wprawdzie mieliśmy jakichś pseudosojuszników, ale jak to się skończyło, to z historii doskonale wiemy. I stawianie się za wszelką cenę ponad wszystkimi, no nie przynosi nam żadnych korzyści. I w tej chwili mamy to samo. Nie wpuszczamy dziennikarzy, nie wpuszczamy Frontexu, nie wpuszczamy żadnych innych jakichś państw. Słyszę tylko, że tam 10 żołnierzy brytyjskich przyjechało sobie popatrzeć. Ale druga strona będzie trąbiła tak, że za chwilę cały świat będzie wiedział od Ameryki po Afrykę, po Azję, co się tutaj dzieje. Bo oni pozwalają na to, iż wjeżdżają sobie tam dziennikarze z całego świata. A my nie. Jeszcze robimy ustawę, żeby dziennikarze, broń Boże, nie wjechali albo jacyś, nie wiem, tylko z mediów rządowych, czy z jakichś innych. Tutaj powinna iść też z naszej strony propaganda. Twarda, bezwzględna. A my nie jesteśmy jednością. W obliczu takiego zagrożenia wystarczy sobie włączyć na chwilę Po prostu obrazek z Sejmu i co? I ręce opadają. I płakać się chce. Jedni na drugich plują, nie? To jest po prostu creme de la creme tego narodu. A tam na granicy jednak stoją ludzie po naszej stronie, policjanci, pogranicznicy, inne służby, które jednak muszą odpierać te ataki. I naprawdę tam jest, robi się i będzie coraz bardziej niebezpiecznie. Im będzie to dłużej trwało. A jeszcze teraz się dowiaduję, że Unia już sypnęła 700 tysięcy euro dla migrantów. Słuchajcie, no jeżeli reżim dostanie te pieniądze, to ile ci migranci dostaną z tego? No śrubki, śrubeczki. No to już przecież, to już samo mówi za siebie. Rozdawane są karty ponad naszymi głowami. A kryzys jest na naszej granicy. Słuchajcie, Litwini szybko budują to ogrodzenie. Wprawdzie oni mają dużo krótsze granice. Oczywiście w jakiś sobie magiczny sposób też się ich pozbyli. Chodzą słuchy, że tak podobno Litwini <clears throat> tłukli tych emigrantów, że sami prosili, że oni chcą już z powrotem na Białoruś, ale to jest ciosza. Nie wiem, czy to jest prawda, ale takie plotki jakieś tam chodzą. A u nas, słuchajcie, moglibyśmy podjąć jakąś grę. No przecież mamy tych wszystkich strategów, mamy jakieś tam służby, no to mam nadzieję, że coś potrafią zrobić. Ale na razie niestety, no stwierdzam z przykrością, że jedną bitwę wygrywamy, a wizerunkowo, niestety propagandowo znowu zaczynamy to przegrywać. I to tyle. Co będzie dalej? Nie wiem. Czy ropa będzie za chwilę po 10 zł, jak całkiem zakręcą? Gaz mogą zakręcić? Ta zabawa będzie trwała. To Europa nie ma surowców. Europa bierze surowce właśnie od dyktatorów. No i tak się to kończy. A technologia już jest dawno. Moglibyśmy się dawno uniezależnić energetycznie. I to tyle, co chciałem powiedzieć. Także komu się podobało, no to niech zostawi łapkę w górę, czy jakiś komentarz. Komu się nie podobało, niech zachowa dla siebie, ale jeśli mnie wysłuchał, też mi bardzo miło. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do usłyszenia.